Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W związku z tym, że jakiś czas temu, jak pewnie zauważyliście i oglądaliście pewnie też film, wymieniłem sobie MMI na kolorowe, na MMI 2G HIGH. No i w związku z tym mam możliwość następnego tutaj, powiedzmy, nowego kodowania, takich rzeczy, które nie mogłem tam zakodować sobie wcześniej w tamtej starej czerwonej MMI. No i tutaj właśnie dziś chciałbym Wam tutaj kilka rzeczy pokazać. Może żeby nie rozgraniczać to na tam kilka filmów, zrobimy sobie wszystko w jednym. No a zaczniemy może od odblokowania tego słynnego zielonego menu, dzięki któremu tutaj będziemy mogli więcej funkcji odblokować jeszcze. Także odpalam komputer, podłączam interfejs do samochodu i odpalam też program vcds. W programie vcds musimy wybrać sterownik 07 i tutaj musimy przejść do adaptacji i odczytać kanał 8. Tutaj mamy wartość 0, którą należy zmienić na 1. Testujemy, zapisujemy i jesteśmy pewni. No i teraz powinniśmy już zielone menu mieć odblokowane. MMI już się nam uruchamia samo. Teraz naciskamy te dwa przyciski razem, z tym, że setup delikatnie szybciej i przytrzymujemy około 5 sekund i uruchomiło nam się właśnie zielone menu. Także jedno kodowanie już mamy, powiedzmy, za sobą. Jak już tutaj jesteśmy, może uruchomimy sobie wentylację dodatkową, czy jak to się tam nazywa, różnie w sumie na to mówią. Także zaczniemy sobie od odblokowania tego najpierw w MMI. Wchodzimy w ustawienia diagnostyczne. Ja tutaj już mam te menu częściowo po polsku, bo mam wgrane właśnie polskie menu, także już tutaj te nazwy będą po polsku. Teraz tutaj wchodzimy w te APK 001 i szukamy sobie pozycji zewnętrzny dogrzewacz, tak się to w moim przypadku nazywa. Zaznaczamy poprzez kliknięcie i potwierdzamy zmiany. Teraz wykonujemy reset MMI, a żeby to zrobić, musimy wcisnąć ten przycisk, pokrętło i ten górny.
No i mamy ponowne uruchomienie MMI. Dalszą czynność wykonujemy w programie vcds, wchodząc do klimatyzacji i tutaj wybieramy kodowanie i pomocnik kodowania. W pomocniku zaznaczamy bit, w bajcie pierwszym zaznaczamy bit trzeci. Tutaj jeżeli macie MMI 3G, to musicie zaznaczyć czwarty, ale my zaznaczamy tylko trzeci i zamykamy pomocnika i klikamy wykonaj. Jeśli kodowanie mamy przyjęte, wchodzimy następnie w adaptację i odczytujemy sobie tutaj kanał szósty. Klikamy odczytaj. W kanale szóstym nową wartość wpisujemy 1, testujemy i zapisujemy. Wciskamy gotowy powrót. Teraz jeśli na wyłączonym zapłonie wciśniemy przycisk CAR, oczywiście tutaj niektóre opcje będą niepodświetlone, bo wymagany jest zapłon, ale tutaj mamy przycisk AC, który możemy właśnie wcisnąć i pojawia nam się takie menu. Tutaj też w tym menu mamy opcję do ogrzewania postojowego, czyli do Webasto i różne inne, które no niestety, jeżeli nie macie Webasto, nie będą działały. Nas interesowała ta wentylacja zewnętrzna, czy jak to tam nazywają. W moim przypadku nazywa się to przewietrzanie. Jest teraz, widzicie, wyłączone i włączę. W momencie włączenia pojawia nam się na liczniku mrugająca kontrolka, taki wiatraczek, który sygnalizuje, że ten system nam działa. A w sumie jest to chyba tylko po to do przewietrzania auta w jakieś upalne dni, jeśli nam się auto nagrzeje do wysokich temperatur w środku, mamy całe pozamykane, to tu po prostu nawiewy się jakoś tam otwierają, że auto po prostu się tak jakby no wietrzy. Coś na zasadzie otwarcia szyby, tylko że tutaj szyby się nie otwierają, tylko kratki wentylacyjne. No i tam w jakiś sposób nam troszeczkę te auto wietrzą, że być może tak się mocno nie będzie nagrzewało. Także taka jest funkcja tej wentylacji. No i jeśli chodzi o tą właśnie wentylację, to by było wszystko. Teraz zajmiemy się może kolejną rzeczą, a mianowicie mam na myśli tutaj logo powitalne na wyświetlaczu. Jak pewnie zauważyliście, mam chyba tam S6, <laughs> bodajże, już nie pamiętam, ustawione. No ja osobiście nie lubię żadnych tam S6 czy rs6 i tak dalej, jeżeli takiego auta nie mam. Jakbym miał, to bym pewnie to polubił. Dlatego wyłączymy sobie to i pokażę Wam właśnie, jak to zrobić. A w tym celu potrzebne nam będzie też zielone menu, czyli wciskamy te dwa przyciski.
No i już mamy. Teraz tutaj ustawienia diagnostyczne. Następnie HU, pierwsza pozycja. No i teraz tutaj Standby Build. Mamy cztery pozycje. 0, 0 to jest domyślne, czyli jakieś tam standardowe prawdopodobnie. Pierwsze S6, drugie S5, trzecie rs6 i czwarte po prostu RS, czyli ja mam tutaj, widzicie, zaznaczone czwarte i chcę domyślne, także klikam 0, na sam dół potwierdzam zmiany i chyba już zresetowało się samoczynnie, nie trzeba będzie resetować. Tak, dokładnie. Jak widzicie, to jest właśnie takie standardowe i takie już u mnie też zostanie. No i w sumie tutaj taką ostatnią rzeczą, podpowiedzią, którą możecie sobie też sami bez praktycznie programu VCDS uruchomić, to będzie to na przykład poziom oleju, czy poziom naładowania akumulatora, czy jeszcze jakieś inne opcje. I pokażę Wam, gdzie to się znajduje. W zielonym menu. Oczywiście najpierw musimy je włączyć. Następnie ustawienia diagnostyczne. Wciskamy Car Menu Maskę. I teraz All Stand, to w sumie chyba po niemiecku. To jest właśnie poziom oleju na wyświetlaczu i poziom akumulatora macie niżej. Musimy zjechać na sam dół i klikając potwierdzić zmiany. Po raz kolejny reset MMI. Musimy włączyć zapłon. Przycisk Car. No i tutaj mamy swoje rzeczy, które żeśmy właśnie odblokowali. Poziom akumulatora i poziom oleju, który jest u mnie obecnie nieaktywny. Powiem Wam szczerze, jest tam jakaś chyba procedura, tak, że jakiś czas po odpaleniu dopiero można w to wejść. Dokładnie teraz już nie pamiętam, nie powiem Wam, ale jak widzicie, mamy to tutaj uruchomione. No i chyba to by było wszystko, co chciałem Wam tutaj pokazać. Mam nadzieję, że komuś to będzie przydatne, bo być może nie każdy wiedział, jak sobie uruchomić te rzeczy, które Wam tutaj pokazałem. No i jak zawsze regułka na sam koniec, czyli wielkie dzięki za obejrzenie. Zapraszam do pozostałych moich filmów, do subskrypcji mojego kanału. No i trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!